Słuchacie radia Młodzi Wolni. Pozytywni, kreatywni, solidarni.
Super, o to chodziło. 3, 2, 1, start.
Filip Sobolewski z klasy medialnej. W naszej szkole, Zespole Szkół Ogólnokształcących nr 6 w Gdańsku, obchodziliśmy uroczystość 25-lecia wolności w naszym kraju. Z tej okazji samorząd szkolny LO oraz Szkolne Kółko Teatralne przy bibliotece wystawiło okolicznościowe przedstawienie. Nadajemy fragmenty tego przedstawienia. Nadajemy wypowiedź koordynatora projektu Jolanty Mroczkowskiej. Jeszcze raz.
Jeszcze dobrze, spokojnie.
To jest Mroczkowskiej?
Mroczkowskiej, tak.
Okej, bibliotekarza Biblioteki Szkolnej LO. Nadajemy wypowiedź koordynatora projektu Jolanty Mroczkowskiej, bibliotekarza Biblioteki Szkolnej LO.
No i bardzo dobrze. 3, 2, 1.
Nadajemy wypowiedź koordynatora projektu Jolanty Mroczkowskiej, nauczyciela bibliotekarza w naszym LO.
Super, to jedziemy, tak? Czekaj, nagrywania. Teraz.
Nadajemy retransmisję warsztatów akademickich Cogito Ergo Sum, jakie odbyły się w sali BHP w Stoczni Gdańskiej w dniach od 2 do 3 czerwca 2014 roku. Organizatorem warsztatów była Młodzieżowa Akademia Dyplomatyczna w 7 LO w Gdańsku.
Jeszcze a teraz nadaliśmy retransmisję, tak? Ale też powinno się albo na koniec powiesz, dla Radia Wolni Młodzi, tak? Nadaliśmy to samo, bo bardzo dobrze to nadałaś. Jeszcze raz.
Nadaliśmy retransmisję warsztatów akademickich Cogito Ergo Sum, jakie odbyły się w sali BHP w Stoczni Gdańskiej w dniach od 2 do 3 czerwca 2014 roku. Organizatorem warsztatów była Młodzieżowa Akademia Dyplomatyczna w 7 LO w Gdańsku. I tam jeszcze coś było.
Dla Radia Wolni Młodzi. Daria, tak?
Dla Radia Młodzi Wolni Daria Król z klas medialnych.
Super. 3, 2, 1, start.
Nadajemy blok tematyczny Uwolnić edukację. Nie chcemy, aby szkoła była nudna i bez sensu. Przecież szkoła ma nam pomóc wystartować w dorosłe, samodzielne i szczęśliwe życie.
To samo teraz nadaliśmy blok tematyczny, nie?
By aby.
Tylko jeden wyraz się zmienia.
Nie chcemy by aby.
Tak?
Aha, nadaliśmy na... Aha, blok.
Nadaliśmy, nadaliśmy jest na drugie A akcent, tak?
Mhm. Już?
No tak.
Nadaliśmy blok tematyczny.
A, <laughs> za mocno na akcent dałaś.
Nadaliśmy.
Nadaliśmy. No dobrze. Nie staraj się, postaraj się normalnie powiedzieć, tak?
Nadaliśmy blok tematyczny Uwolnić edukację. Nie chcemy, aby szkoła była nudna i bez sensu. Przecież szkoła ma nam pomóc wystartować w dorosłe, samodzielne i szczęśliwe życie.
Super, Alu. Jeszcze potrzebujemy dla radia Młodzi Wolni, Ala, tak?
Mhm, no.
Dobra?
Dla Radia Młodzi Wolni, Alicja Kucharska, klasa medialna.
Super.
Ma się ten dar.
Teraz Ania.
Super. Jezu, co ja bez was zrobię? Jak was nie będzie?
Nic.
Nic nie zrobię.
Zawsze
My nie
Dobrze.
będziemy.
zdajemy, my będziemy.
Tak.
Tak?
Ja idę tu do liceum
<laughs> Mało śmieszne.
A w drugiej klasie nie możemy z panem mieć?
specjalnie dla pana.
Nie, no macie na pewno.
No.
Ja do liceum idę do pana.
Gwarancję.
A, bo pani dyrektor się uczy informatyki, nie?
Ale ja w liceum na razie nie uczę. Proszę?
Pani dyrektor.
Słucham?
Też uczę, ale ja...
No i ona chce nas uczyć.
Kto?
Pani dyrektor.
O nie, nie, ja chcę z panem Korczyńskim.
No, bo pani Skorska mówiła, żeby pani dyrektor, my teraz byliśmy na zielonej szkole z pani
Nie, z panem.
To
dyrektor, to pani nas tak polubiła i powiedziała, że chce mieć z nami za rok lekcję.
No to niech ma, ale ja będę miał z wami do te.
To pan będzie za rok, czy
Dodatkowo.
Nie, ja będę.
jednak nie będzie? Czy nie będzie? Bo tam było z tymi godzinami, że tam zabierają panu
Nie, chcemy z panem.
A nie, to w liceum.
godziny. Jednak nie?
Tak, tylko w liceum. Posłuchajcie naszych audycji muzycznych.
Spoko, to spoko.
Nadajemy utwory zaprzyjaźnionych z nami muzyków. Tak?
Gdzie jest mój telefon?
Co?
<laughs> Ania, jaki załam.
Tak zwoliłam.
Posłuchajcie naszych audycji muzycznych. Nadajemy utwory zaprzyjaźnionych z nami muzyków.
Posłuchajcie naszych audycji muzycznych. Nadajemy utwory zaprzyjaźnionych z nami muzyków.
Tu zrobiłeś przecinek, a musisz zrobić większą przerwę. No, posłuchajcie naszych audycji muzycznych.
No, przedstaw się.
Nadajemy utwory zaprzyjaźnionych z nami muzyków, a potem osobno przestawimy się, tak?
A po co? Mhm. Czyli tak, posłuchajcie naszych...
Ale to tak nie będę miał kiedy wyciąć.
No, a tylko na razie tak mówię.
Cisza, dobrze? Okej, dobra.
Posłuchajcie naszych audycji muzycznych. Nadajemy utwory zaprzyjaźnionych z nami muzyków.
Muzyków. Na U jest akcent.
Muzyk.
Dobrze, okej, spróbujemy na czysto, tak? 3, 2, 1, start.
Posłuchajcie naszych audycji muzycznych. Nadajemy utwory zaprzyjaźnionych z nami muzyków.
Jeszcze raz musisz, bo tu się zacięłaś, tak?
Mhm. Posłuchajcie naszych audycji muzycznych. Nadajemy utwory zaprzyjaźnionych z nami muzyków.
Dobrze. A teraz nadaliśmy utwory zaprzyjaźnionych z nami muzyków. Tylko to nie, bo na koniec potem.
Mhm. Nadajemy utwory za...
Ale nadaliśmy, to wiesz, że jak już będzie po audycji, nadaliśmy tylko to.
Aha. Nadaliśmy i potem to wszystko to samo?
Tylko nadaliśmy utwory zaprzyjaźnionych z nami muzyków.
Aha, okej. Nadaliśmy utwory...
Nadaliśmy.
Aha.
Akcent na drugie A.
Gomułkowski masz akcent. Nadaliśmy.
Nadaliśmy utwory...
Nie nadaliśmy.
<laughs>
Nadaliśmy.
Nadaliśmy.
Daliśmy,
Nadaliśmy... A nie umiem.
Cisza, cisza. Dobrze, Aniu, to się trzeba spokojnie.
Nadaliśmy.
Ja też tak mówiłem. Się nauczyłem po prostu.
Czyli ty...
Nadaliśmy.
Nadaliśmy? Nie.
Nadaliśmy.
Nadaliśmy.
Nadali... Nie.
Albo no to, albo były to utwory zaprzyjaźnionych z nami muzyków.
O, lepiej.
Omijamy, dobrze?
Były to utwory zaprzyjaźnionych z nami muzyków.
A teraz musisz mi jeszcze nagrać dla Radia Młodzi Wolni. Ania Komsta.
To jest dla Radia Młodzi Wolni?
Tak.
Okej. Dla Radia Młodzi Wolni Ania Komsta z klasy medialnej.
Super.
Jeszcze raz.
No.
Posłuchajcie naszych audycji muzycznych.
Też podwieszasz do góry.
Muzycznych.
Ja się nie nadaję na dziennikarza.
Nie, no spokojnie, musisz się nauczyć, to poćwiczysz i będziesz się nadawał.
Kropka, kończy zdanie.
Posłuchajcie naszych audycji muzycznych.
Podwieszasz zdanie.
Posłuchajcie naszych audycji muzycznych.
O, dobrze, ale ja teraz ci przerwałem, więc przepraszam.
Nadajemy utwory.
Musisz jeszcze raz, ale to było dobrze.
Dobra.
O, musimy poczekać, aż się dzwonek skończy.
Dobra, będzie głośno.
Posłuchajcie naszych audycji muzycznych.
A, podwiesiłeś znowu.
Posłuchajcie naszych audycji.
Ale czekaj, nie możesz zacząć jak ja mówię, nie?
No.
3, 2, 1, start.
Posłuchajcie naszych audycji muzycznych. Nadajemy utwory dostępne na wolnej licencji.
No, udało się.
I jak to ostatnie teraz?
Dobra.
Ala. Wolisz to czy to?
Dobra. Słuchaliście nasze audycje muzyczne.
Słuchaliście, co zasłuchaliście? Słuchaliście! Tak Gomułka mówił, słuchaliście.
Dobra.
Zaraz wam powiem z polskiego, jak to się...
Dobra.
No.
Słuchaliście naszej... No, jeszcze raz.
Dobrze.
Słuchaliście nasze audycje muzyczne.
Nasza audycja.
No dobrze.
Dobrze, dobrze, tylko za szybko mówisz, Alu.
A, dobra.
Tak cię lubię, ale mówisz za szybko.
Słuchaliście nasze audycje muzyczne. Promujemy muzykę dostępną w wolnej licencji.
Na wolnej licencji.
Na wolnej licencji. <laughs> Dobra.
No to drugie, tylko ja sobie przetnę, promujemy.
A nie, słuchajcie naszych audycji muzycznych. Słuchaliście naszych audycji muzycznych?
Promujemy muzykę dostępną...
No zobacz.
Dorio.
To jest tak niepoprawnie poprawnie.
Ale nie przeszkadza, jak ona nagrywa. Jak ja to mam? Jeżeli ona mówi, to musi być cicho, no.
Promujemy muzykę dostępną na wolnej licencji.
Super, jeszcze powiedz dla Radia Wolni.
Alicja Kucharska dla Radia Wolni i Młodzi?
Tak?
Jak to jest? Dobra.
Dobra.
Alicja Kucharska dla Radia Wolni i Młodzi.
Nie i młodzi. Wolni młodzi. To się nazywa.
A, dobra.
Alicja Kucharska.
<laughs> Alicja Kucharska dla Darii.
Ale ja przepraszam, bo ja ci przyszedłem tak jak Daria.
Dla Darii.
Jestem taki dobry jak ty.
<laughs> Dla Darii.
Okej.
Specjalnie dla tego.
Alicja Kucharska dla Radia Wolni Młodzi. Klasa medialna.
Super.